O kobietach pisali najwięksi polscy poeci. Adam Mickiewicz. Kobieto, pucho Magdy, ty wieczna istoto, postaci twojej zazdroszczą anieli. Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże, gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam i często sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie?
Emil Słowacki do ukochanej kobiety skierował takie słowa: Odkąd zniknęłaś jak sen jaki złoty, usycham z żalu, odlewam z tęsknoty i nie wiem czemu ta dusza z popiołów nie wylatuje za nią do aniołów.
Zapewniamy Was, drogie kobiety, że myślimy o Was na co dzień i nie tylko od święta, i że każdy mężczyzna o Was stale pamięta. Niech uśmiech na twarzy zawsze gości, a życie niech sprawia trudności i przykrości. Niech wiatr pieśń niesie radosną, abyście zawsze czuły się jak wiosna wśród pachnących kwiatów radości życiowej, aby każdy kolejny dzień był Dniem Kobiet. Życzą uczniowie Zespołu Szkół numer trzy we Włocławku.